Jesteśmy, proszę Państwa, na pastwisku ojców cystersów w Szczyrzycu. Zakon cystersów wprowadzał nie tylko wiarę chrześcijańską na ziemię polskie, ale również wprowadzał kulturę rolną, między innymi hodowlę bydła. Mleko pozyskiwane od krów Heraklit nazwał najdoskonalszym pokarmem dla człowieka. Antropolodzy, badając plemiona afrykańskie, spotkali plemię odizolowane geograficznie od świata, które miało poniżej 1 metra wzrostu, bo, jak należało się domyślać, nie używali w swojej diecie mleka. Skandynawowie z kolei mają wzrost o 20 cm wyższy jak inni Europejczycy. Powodem tego jest fakt, że oni spożywają 40% więcej mleka i przetworów mlecznych. Dzięki mleku człowiek osiągnął ten wysoki rozwój fizyczny, ale też umysłowy. Dzięki temu nasza cywilizacja osiągnęła taki poziom, jaki obecnie mamy.
Polska należy do krajów o silnie zanieczyszczonym powietrzu. Najczęściej mierzonym wskaźnikiem zanieczyszczenia jest benzoepiren z grupy WWA, czyli wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych. W swojej pracy naukowej zajmuję się określeniem wpływu WWA na funkcję jajnika. Badam m.in. wpływ tych związków na powstawanie hormonów w jajniku oraz możliwość ich rakotwórczego działania. Modelem w moich badaniach są kury, ponieważ wykryto u nich podobne typy raka jajnika oraz markery nowotworowe, co u kobiet. Rak jajnika jest jednym z najczęściej występujących nowotworów złośliwych wśród kobiet w Polsce. Co roku taką diagnozę otrzymuje około 3,5 tysiąca kobiet. Wierzę, że moje badania przyczynią się do poznania mechanizmu powstawania raka jajnika na wczesnych etapach rozwoju. Dzięki temu możliwa będzie wcześniejsza diagnostyka i skuteczniejsze leczenie.
Przodkami królika europejskiego były króliki zamieszkujące pierwotnie obszar Półwyspu Iberyjskiego. W czasie podbojów rzymskich legioniści transportowali je ze sobą jako żywe lodówki, przyczynili się tym do rozpowszechnienia tej rasy. Obecnie utrzymuje się ponad 100 ras królika w odmianach barwnych.
W naszej katedrze wykorzystujemy selekcję w oparciu o polimorficzne DNA. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać, wyselekcjonować stawkę królików, które charakteryzują się lepszymi przyrostami masy ciała, zachowując tym samym dobrą jakość mięsa.
Mięso królicze posiada bardzo wysokie parametry jakościowe. Ze względu na przyswajalność składników odżywczych oraz na dobry profil kwasów tłuszczowych jest rekomendowane jako pierwsze mięso dla dzieci oraz dla osób podczas rekonwalescencji. Ze względu na te parametry jest uważane również jako żywność funkcjonalna, która nam może pomóc w walce z chorobami cywilizacyjnymi.
W katedrze zajmujemy się szeroko pojętą tematyką rozrodu zwierząt. Wykorzystujemy najnowocześniejsze techniki wspomaganego rozrodu, oceniamy gamety i zarodki najnowocześniejszymi metodami, prowadzimy produkcję zarodków w warunkach pozaustrojowych różnymi metodami. W ramach realizowanych projektów utworzyliśmy dwa duże banki materiału genetycznego od kotowatych i koniowatych w kontekście ochrony ich bioróżnorodności. W katedrze prowadzone są również badania w kontekście analizy genomu zwierząt towarzyszących i gospodarskich ze szczególnym uwzględnieniem cech użytkowych oraz cech rozrodczych tych zwierząt. Wykorzystujemy najnowsze metody wysokoprzepustowe, takie jak sekwencjonowanie następnej generacji czy mikromacierze. Prowadzone są również u nas badania dotyczące mutagenezy i jej wpływu na niestabilność genomu zwierząt gospodarskich i towarzyszących. W strukturze katedry znajduje się 5 wyspecjalizowanych laboratoriów oraz jedno laboratorium mobilne służące do pobierania i przetwarzania materiału biologicznego od koniowatych.
Pszczoły miodne przekazują sobie informacje o atrakcyjnym źródle pokarmu. Pszczoła, która wróciła z kwiatów, w ulu biega po plastrze i wymachuje na boki odwłokiem. Dlatego zachowanie to nazywane jest taniec wywijany. Najlepiej widać to zachowanie w ulu obserwacyjnym o przeszklonych ścianach. Natomiast trzeba o tym pamiętać, że zwykle to zachowanie odbywa się w ciemności ula i tam informacje przekazywane są na podstawie drgań. Tańcząca pszczoła przy pomocy mięśni skrzydeł wprawia w drgania swoje ciało i człowiek słyszy to jako brzęczenie. Towarzyszą temu ruchy skrzydeł, które jednak nie są widoczne gołym okiem. Aby to zaobserwować, potrzebna jest specjalna kamera, a następnie odtwarzanie nagrania w bardzo zwolnionym tempie. Pszczoły miodne wykorzystują te drgania nie tylko w czasie tańca, ale także w wielu innych sytuacjach, między innymi kiedy dbają o matkę. Dla pszczelarzy najważniejsze jest, aby zrozumieć, jak drgania wpływają na rójkę. Dzięki temu być może w przyszłości uda się przewidzieć automatycznie moment wyjścia roju.
Znajdujemy się w gospodarstwie trudniącym się produkcją mleka. Jest to jedno z wielu gospodarstw, z którymi pracownicy Wydziału Hodowli i Biologii Zwierząt współpracują na co dzień, a wynika to z tego, iż hodowcy są bezpośrednio zainteresowani wynikami prowadzonych badań. Jedne z badań prowadzonych na Wydziale Hodowli i Biologii Zwierząt dotyczyły wpływu kwasu masłowego, a konkretnie jego soli sodowej i dodatku tej soli sodowej do preparatu mlekozastępczego dla cieląt.
Wyniki tych badań wykazały, iż stosowanie źródeł kwasu masłowego w preparatach mlekozastępczych dla cieląt przekłada się na poprawę uzyskiwanych efektów produkcyjnych. Cielęta otrzymujące preparat mlekozastępczy z dodatkiem maślanu sodu są zdrowsze, przyrastają na masie ciała lepiej, czym bezpośrednio są zainteresowani hodowcy. Co więcej, wyniki tych badań prowadzonych na modelu cielęcym znajdują również implikacje w innych dziedzinach w zakresie żywienia innych gatunków zwierząt.
Obecnie dostępna wiedza z zakresu nauk zootechnicznych, biologicznych i medycznych opiera się na wynikach badań przeprowadzonych na modelach zwierzęcych, które są zaakceptowane przez środowisko naukowe. Modele takie cechują się występowaniem spontanicznie lub też wywołanych celowo chorób, które upodabniają się do schorzeń występujących u ludzi. Wykorzystanie tego typu modeli jest bardzo wartościowe ze względu na to, że szereg procedur inwazyjnych nie jest możliwych do przeprowadzenia bezpośrednio u człowieka. Wybór odpowiedniego modelu zwierzęcego opiera się na kilku czynnikach. Przede wszystkim zwraca się uwagę na podobieństwo genetyczne, ale także na czynniki ekonomiczne. W naukach zootechnicznych bierzemy pod uwagę jeszcze inne kryteria. Stąd też w pracach eksperymentalnych prowadzonych m.in. przez pracowników Wydziału Hodowli i Biologii Zwierząt dominują świnia domowa, owca domowa, kura domowa, koń czy też królik. Owce mogą być bardzo dobrym modelem w badaniu otyłości. Cechą bardzo ważną w prowadzeniu badań na zwierzętach gospodarskich jest to, że mają one masę ciała zbliżoną do masy człowieka i możemy pozyskiwać od nich bardzo dużą objętość płynów ustrojowych, takich jak krew czy też płyn mózgowo-rdzeniowy. Można zatem powiedzieć, że zwierzęta gospodarskie przeszły długą drogę od naszych żywicieli dostarczających mleko, mięso, skóry, aż do towarzyszy naszego życia i modeli zwierzęcych chorób występujących u ludzi.